Z drugiego pokolenia przedstawicieli austriackiej szkoły ekonomii warto wspomnieć o jeszcze jednej postaci, choć trochę o mniejszej rozpoznawalności, to jednak ważnej w układance całej filozofii. Friedrich von Wieser, o którym wspomniałem w odcinku o Karlu, a w zasadzie Karolu Mengerze, stworzył teorię wspaniałej jednostki i jako pierwszy tak naprawdę użył pojęcia użyteczność krańcowa. Friedrich urodził się w 1851 roku w Wiedniu jako syn urzędnika w Ministerstwie Wojny. Był szwagrem Eugeniusza Böhm-Bawerka, który poślubił siostrę Wiesera. Studiował na Uniwersytecie Wiedeńskim, gdzie w 1884 roku uzyskał tytuł profesora, a w 1903 roku przejął katedrę teorii ekonomicznej po Mengerze. W 1917 roku został ministrem finansów. Zmarł w 1926 roku, przeżywając Böhm-Bawerka i Mengera. Uczniami Wiesera były takie osobowości jak Ludwig von Mises i Józef Schumpeter. Każdy z przedstawicieli ASE zasłynął jakąś pracą naukową. W przypadku Wiesera była to Theorie der gesellschaftlichen Wirtschaft, czyli teoria ekonomii społecznej. Przez lata służyła jako podręcznik ASE. Stworzył takie zagadnienia jak użyteczność krańcowa i koszty alternatywne. Koszty alternatywne to ciekawa zasada, bowiem mówi, iż cena, którą za coś płacisz, jest równa temu, z czego rezygnujesz, by móc to coś kupić czy zrobić. To znaczy, jeśli jedziesz na obóz harcerski, to rezygnujesz z alternatywy, jakim jest obóz piłkarski. Może i dziwne, ale z sensem, jeśli porównamy to z działaniem na rynkach czy innymi decyzjami życiowymi, które wiążą się z kosztem alternatywnym. Najprościej mówiąc, każda decyzja inwestycyjna, tak samo jak decyzja życiowa, wiąże się z pewnym kosztem. Ten koszt zwany jest kosztem alternatywnym. Całe szczęście nie jest to jedyna prawda głoszona przez von Wiesera. Wprowadził on również teorię wspaniałej jednostki, określając jej rolę na rynku. Jego pomysł to skupienie się na kreatywnych, innowacyjnych i przedsiębiorczych ludziach. Mowa tu o prawdziwych liderach. Tacy liderzy w świecie finansów to prezesi firm stawiający je na nogi, doradcy inwestycyjni pokonujący rynek, zarządzający funduszami i przede wszystkim przywódcy polityczni podejmujący rozsądne decyzje. Podczas lokowania kapitału należy zwracać uwagę na światowych liderów i aspekty geopolityczne. Za ogromnym znaczeniem kreatywnych jednostek opowiada się bardzo szkoła podażowa, jeszcze mniej popularna myśl ekonomiczna, której przedstawicielem jest m.in. George Gilder, którego bestsellery serdecznie polecam.
Przykłady wspaniałych jednostek Wiesera. Lee Kuan Yew, twórca ekonomicznego tygrysa Azji, jakim jest Singapur. Gdy Lee obejmował władzę, dochód na osobę wynosił w Singapurze około $400 rocznie. Kraj ten po II wojnie światowej musiał mierzyć się z problemem ogromnego bezrobocia, kryzysu mieszkaniowego, z brakiem zasobów naturalnych i ziemi. Mieszkańcy nie posiadali w domach kanalizacji i bieżącej wody. Dziś Singapur dzięki zdecydowanemu kierownictwu, skutecznej administracji i wolnorynkowemu podejściu do gospodarki wyewoluował do poziomu jednej z najsilniejszych gospodarek świata, o nominalnej wielkości PKB równej 550 miliardów dolarów i dochodzie na osobę w 2017 roku wynoszącym średnio 60 tysięcy dolarów rocznie. Pod przewodnictwem Lee Kuan Yew Singapur stał się intelektualnym i technologicznym centrum rejonu Azji i Pacyfiku. Carlos Andrés Pérez, Hugo Chavez i Nicolás Maduro, trzy pokolenia wenezuelskich przywódców, to doskonałe antyprzykłady wspaniałych jednostek Wiesera. Kraj z największymi zasobami ropy naftowej na świecie doprowadzili do ruiny. W 1930 roku zostały odkryte wielkie złoża ropy na terenie kraju. Ropa od tamtego czasu była wydobywana i przynosiła znaczny dochód, a w październiku 1973 roku nastąpiło mocne nasilenie konfliktu między Syrią i Egiptem a Izraelem. W odwecie za wsparcie Izraela przez USA arabskie państwa OPEC nałożyły na Stany Zjednoczone liczne embarga naftowe. Cena ropy poszybowała z 26 dolarów do 60 dolarów za baryłkę i pieniądze lały się do Wenezueli strumieniami. Perez na wyborcze obietnice wydał 58 miliardów dolarów. By je sfinansować, rząd zadłużył się na wielką skalę. Zabite zostało rolnictwo i duża część przemysłu, bo dużo taniej było importować produkty z zagranicy. Ceny ropy rosły tylko po to, by ze 120 dolarów za baryłkę spaść do 30. Wenezuela po dekadzie szalonej i niekontrolowanej konsumpcji ponad dochód popadła w nędzę. Do władzy doszedł Hugo Chavez, który w kolejnych latach rządów znacjonalizował największe firmy. Chavez skupił się na przejęciu PDVSA, największego koncernu naftowego w Wenezueli, co doprowadziło do ogromnego spadku wydobycia i regularnie wdrażał w życie założenia socjalistyczne. Wiedział, że umiera i jako następcę wybrał Nicolasa Maduro, który prowadzi obecnie dalej politykę totalitarnych, socjalistycznych rządów Chaveza. Inflacja w Wenezueli w szczytowym momencie wynosiła 344 tysiące procent. 100 boliwarów w 2007 roku to obecnie 700 miliardów boliwarów. Co mają powiedzieć Amerykanie, którzy przyjechali do pracy do Wenezueli 60 lat temu? Co ma powiedzieć pół miliona powojennych europejskich emigrantów, którzy przyjechali do Wenezueli?
Mając na uwadze fakt, iż Wenezuela była w latach 60. czwartym krajem z najwyższym dochodem per capita na świecie, widać, do czego prowadzi nieodpowiednia jednostka na nieodpowiednim miejscu. Patrząc na przykłady pozytywne, widać również, co się dzieje, gdy państwem zarządza wspaniały przykład rozsądnej jednostki Friedricha von Wiesera.